So with that, ladies and gentlemen, it gives me tremendous pride and honor to introduce for the first time ever the Honorable Dariusz Knapik, 2011 Grand Marshal.
Przede wszystkim jest to wielki zaszczyt dla mnie, ale zarazem bardzo duży obowiązek, bo jednak parada to nie jest jeden dzień marszu Piątą Aleją, tylko to jest cały rok przygotowań, spotkań i polonijnej działalności. Polonijna młodzież potrzebuje naszego doświadczenia, a my potrzebujemy ich nowych pomysłów w promowaniu polskiej kultury. Musimy wychować godnych i mądrych następców. Mam nadzieję, że wszyscy tu zgromadzeni oraz cała nasza Polonia będzie angażować się i pomagać, aby te cele osiągnąć. Jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję za przybycie i wsparcie. Mam radość z tego, że pomagam ludziom, szkołom katolickim, całej Polonii, harcerzom.
Jesteśmy dumni, że dzisiaj naprawdę mamy wyjątkowo dużą grupę osób z okazji, że tak powiem, nominowania nowego wielkiego marszałka parady. Jest to największe wydarzenie polonijne w Nowym Jorku. Wydaje mi się, że chyba nawet w całych Stanach Zjednoczonych, odważę się tak powiedzieć, które skupia tysiące ludzi na Piątej Alei w pierwszą niedzielę listopada. No i wygląda na to, że tegoroczna parada zapowiada się bardzo dobrze. Pan Dariusz Knapik jest do tej roli świetnie przygotowany. Był dzisiaj, jak widać na dzisiejszym wydarzeniu, był w stanie zebrać sporą grupę ludzi, przedstawicieli zarówno ze stanu New Jersey, różnych organizacji polonijnych, jak i z Brooklynu, czyli z Nowego Jorku, z Queens. I mam nadzieję, że taka sama grupa, tak duża grupa, wyjątkowo duża grupa pojawi się w pierwszą niedzielę października na Piątej Alei.
Karol Czarbuchowska-Goldis, 1988 Grand Marshal.
My name is Ryszard Zawisny, and I was the 1998 Grand Marshal from Staten Island, New York.
Good evening, my name is Stanley Trojaniak. I was a Grand Marshal representing New Jersey, whole Polonia and East Coast in 2002.
Peter Eagler from the city of Clifton, New Jersey. I was a Grand Marshal in 2008.
So good evening, yes, 2010 Grand Marshal. And I must say the interesting thing is we are, I think, cousins, because I'm from St. Stanislaw Kostka in Garfield. So we are related. One big happy family.
Pierwszym celem, jak już mówiłem wcześniej, to jest takie motto: młodzież polska przyszłością Ameryki. Bo nasza młodzież musi być wychowywana w polskiej kulturze. Naszym obowiązkiem młodszego pokolenia, starszego pokolenia jest dopilnowanie, żeby każdy młody człowiek pochodzenia polskiego wiedział, co to jest ojczyzna, co to znaczy polski hymn, kto to był Sienkiewicz, Konopnicka i Jan Paweł II.
Niech Bóg błogosławi panu Dariuszowi, jego wysiłkom, jego rodzinie, niech błogosławi całej Polonii, która spotyka się na Paradzie Pulaskiego pierwszą niedzielę października każdego roku. Szczęść Boże.
Mr. Knapik, we are students from St. Stanislaus Kostka Academy. We are very grateful for having you as a school friend.
No, cieszę się bardzo, że przyjaciel mój serdeczny, pan Dariusz Knapik, został głównym marszałkiem Parady Pulaskiego w tym roku. Pan Darek jest dobrym przykładem dla emigrantów z Polski do Stanów Zjednoczonych. Bardzo aktywny jest w różnych polskich organizacjach. On bardzo wspiera o polską kulturę tutaj w Stanach.
A przede wszystkim jest to człowiek otwarty na drugiego człowieka, potrafiący słuchać, rozmawiać i pomagać.
Jestem przewodniczącym Unii Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. My bardzo dobrze znamy Dariusza Knapika. Cieszymy się, że został wybrany wielkim marszałkiem Parady Pulaskiego. My jako Unia Kredytowa od wielu lat sponsorujemy, jesteśmy głównym sponsorem Parady Pulaskiego i sobie bardzo cenimy Dariusza.
The Polish and Slavic Federal Credit Union, who always comes through for our organization. Thank you for being here.
And Dr. Thomas Bortnik is here with us tonight.
Marszałka, ja bym powiedział, największa funkcja to jest, żeby pokazać pół miliona ludzi i to będzie dobry punkt dla Polonii.
Przygotowania do parady zaczęły się od dzisiaj, no i będziemy mieli wspólnie bardzo dużo pracy. Let's get started. Thank you.
Brawo, brawo! Pan Darek Knapik.